Jest odcinek, no jest. No to zaczynamy nagrywać. No to chyba co? Zaczynamy. O, <laughs> a zobaczcie, mam sekret. Kiedy niszczycie to, to będziecie mieć na chwilę HP. What the sigma, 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 patrz, ostatni milion. Dobra, to jest nowa mapa. Nie pamiętam, jak ta gra się jeszcze nazywała. I to jest ta nowa mapa. To Mako. Tak byłem w szoku, bo wydawało mi się, że to było pomarańczowe, no mu spadłem. Ty mam... Ej, mam laga trochę. Dobra, nie przejmujemy się tym, tylko zaczynamy nagrywać. Co to? To dobra. Zeta.
Widzicie, jakiego mam laga? Dobra, widzowie.
Ty, co się dzieje? Leżę. Dobra, mam ostatnie życie. No ale jak tak? Dobrze mi szło. O, nie lubię lagi. Widzowie, powietrze to nie lubi lagi. To tak szybko leczymy się do 50. Dajcie dobre rzeczy. Nienawidzę Fortnite. Dopóki Fortnite mi coś dobrego nie da, będę lubił. Widzę typa. Matko, ja mam te rzeczy.
Chodź do kibla. Te kible też. Nienawidzę tą grę. To jest moje. No. Jestem najgorszy w Fortnite. No dziękuję, Fortnite jestem najgorszy. Kocham Fortnite, kiedy jestem najgorszy, no. Dziękuję, Fortnite. Tego zawsze, kiedy nagrywam YouTube'a, no to mam takiego laga. Ale dobra, nie przejmujmy się tym. Ja trochę. Dobra, robię. Nie mogę zdjęcia robić. Maria. Widzowie, niedługo będzie trzeba skończyć. A w komentarzu napiszę, zgadniecie.